Ale uderzenie było fajne. Witajcie na kolejnym wypadzie. Za szczupakiem tym razem. Dawno nie nagrywałem, ale brak czasu niestety. Dzisiaj będziemy testować kijek budżetowy Mimic dwa zero dziesięć do trzystu gram, dwa czterdzieści długi. Zacznę od siedmiu gram, przynęty głównie nerval i Westina będę testował, zobaczymy. Jest fajnie, bo nikogo nie ma, mały zbiorniczek. Zaczynamy. Kurde, w pierwszym testowym rzucie już ryba? O, oczywiście mały szczupak. Aj, aj, aj. Pierwszy rzut, nienagrywany. Fajnie, fajnie. Ale uderzenie było fajne. Dwa razy tak delikatnie i za trzecim siadło. Znowu szczupak? Ale chyba większy. Zdecydowanie. Aj, poszedł. Ale był większy. Za ostre z nim. Chyba hamulec trochę za mocno. O, nie ma tragedii. Zmieniłem na offsetowy hak na próbę. I tutaj w zaczepy taki rzut od niechcenia. I coś jest na kiju. Co to? Mały znowu pike. No, ale ich tu jest.
Jeszcze mniejszy niż... ale jest dziabnięty. Mniejszy niż poprzednik. Ajajaj. trzydzieści pięć. Nie wiem, chlub. No, poszedł pięknie. No, kurczę. Gryzą te małe pajki. Aj było! Fajne przytrzymanie. <clears throat> Ja. O, to już tak jesteś zmasakrowana, że i tak nie widać. Ale było, było. O ja. O, chyba nie tu. Tutaj się jeszcze bąble zostały. Tutaj coś zagoniło ostro. Tutaj to jest manewry. Ale pają. Czekaj mi. pięćdziesiąt cztery. W końcu jakiś wymiar na tym P Z W. Muszę jednak z ręki go wypuścić. No i zapikował. Poszedł, jest zdrowy. Mega dzień. Już, już chciałem zwijać wędkę i coś uderzyło, no szczupak pewnie. Bo to okoń nie jest. O, ale jesteś agresywny, kolego.
Wymiar chociaż masz? Chodź tu. No i poszedł. Kurde. No, wymiar pewnie miał. Teraz mały westinek. Zobaczymy tę tam przynętę. Co to było? No chyba na teraz mają po żerowaniu. Dwie godzinki niecałe żerowały. Jeszcze z dwa, trzy rzuty i uciekam. Ale mega udany dzień. Może nie było dużych ryb, ale była super zabawa na nowym kijku. Trzymajcie się. Lajkujcie, jak się podobało. Do kolejnych wypadów, siemanko.